LEGO to marka z długą historią. Przez cały okres wydali ponad 22 tysiące zestawów. I dzisiaj przedstawię Wam ranking 15 największych z nich. A Ty zostaw lajka dla algorytmu i oglądaj do końca, by sprawdzić, czy wszystko o nich wiedziałeś. Pierwszy w kolejności to zestaw Ulica Pokątna z Harry'ego Pottera o numerze katalogowym 75978. Zaczynamy zestawienie z liczbą 5544 klocków. Największą zaletą zestawu jest różnorodność. Każda z kamieniczek ma własny charakter, kolorystykę i detale. Fajnie zaprojektowane półki z różdżkami, które można łatwo wyjmować. W środku jest wiele smaczków dla fanów Harry'ego Pottera. Każda fasada otwiera się, co umożliwia dostęp do bogatszych wnętrz. Cena jest wysoka, nie wiem, czy można to jakoś usprawiedliwić, chociaż no w sumie widać, za co się płaci. W końcu są tu setki unikalnych detali. Ogromną zaletą jest modułowość, bo budynki można ustawiać w różnej kolejności. No i przede wszystkim każdy budynek, każdy sklep ma własną historię i swój charakter. Wielu recenzentów uważa ten zestaw za najbardziej dopracowany projekt z całej serii Harry'ego Pottera. Numer 14 na naszej liście to Ogrody miasta NINJAGO. 5686 elementów, które składają się na budowlę pełną pomysłów. Od kanału z mostkiem i przezroczystą wodą po muzeum pełne easter eggów dla fanów serii. Dachy zbudowane w azjatyckim stylu to świetna sprawa. Modułowa konstrukcja pozwala rozdzielać piętra i zajrzeć do maleńkich sklepików czy innych pokoi. Wnętrza są ciasne, ale naszpikowane szczegółami. Od plakatów po maleńkie akcesoria. Minifigurek jest aż 19. Serio dużo. Są różnorodne i zawierają unikatowe warianty bohaterów. Największa siła zestawu to wiadomo właśnie ta różnorodność. Każda część wygląda inaczej. Numer 13 to Stadion Realu Madryt zawierający 5876 klocków i powoli zwiększa się ta liczba, zmierzając do miejsca pierwszego. Są klasyczne elementy, takie jak tunel dla piłkarzy, loże VIP czy charakterystycznie zakrzywione trybuny. Model otwiera się jak książka, dzięki temu można zajrzeć do środka i obejrzeć boisko z każdej strony. Murawa jest zbudowana z zielonych płytek, a na niej znajdziemy bramki i linię boiska w mikroskali. Ciekawostką jest fakt, że zestaw powstał na 75. rocznicę stadionu i nawiązuje do jego wyglądu z przed modernizacji. Teraz oryginał wygląda zupełnie inaczej. Skala jest spójna z pozostałymi stadionami LEGO, więc można je ustawiać obok siebie jak kolekcję. Wiadomo, na stadionie zawsze są emocje, a jeżeli wy takich szukacie, to wpadajcie na mój nowy główny kanał Anihilator Klocek, gdzie będziemy przeprowadzać eksperymenty bardzo nieodpowiedzialne na klockach LEGO. Właśnie w tym momencie opublikowałem pierwszy film na ten kanał, gdzie przemalowałem cały samochód legotechnic i efekt powala. Natomiast to jest tylko początek, bo w każdym kolejnym filmie będziemy podnosić poprzeczkę i się przekonacie o tym już niedługo. W drugim filmie już się mocno zaskoczycie. Zaznaczam, że kanał jest przeznaczony dla osób powyżej 16 roku życia, więc jeśli jesteś młodszy, to lepiej sobie to odpuść. Wiecie, my tam podłączymy silnik rakietowy do tego samochodu.
To nie jest normalne. Numer 12. Tadż Mahal. Został wydany dwukrotnie w 2008 i na tamten moment był to największy dostępny zestaw oraz w 2017, kiedy to wrócił na rynek i w ten sposób wartość tego setu spadła, no bo stał się ogólnodostępny. Natomiast teraz znowu nie jest dostępny i cena z powrotem rośnie w górę. Składa się z 5923 klocków i w wierny sposób oddaje symetrię oraz monumentalność budynku. Zestaw jest całkowicie statyczny, nie ma funkcji bawialnych. To jest czysta ekspozycja. Wyróżnia go jednolita kolorystyka bazująca prawie wyłącznie na białych klockach z nielicznymi złotymi akcentami. Jak dla mnie jest on zbyt prosty i trochę odstaje pod kątem zaprojektowania od innych zestawów. Spójrzcie, ile tu jest wolnego, niewykorzystanego miejsca. Numer 11. Hogwart. I tu już przekraczamy liczbę 6000 elementów. To nie jest zwykły zamek z klocków, tylko cały świat zamknięty w mikroskali. Wnętrza to seria miniaturowych scen z filmów. Wielka sala, komnata tajemnic czy ruchome schody. Mimo mikroskali znajdziemy tu postacie. Malutkie figurki uczniów i nauczycieli, które wyglądają moim skromnym zdaniem źle, ale taki urok pomniejszonych minifigurek. Ogromną siłą zestawu są na pewno ukryte nawiązania do filmów, których jest tutaj masa. Kolorystyka jest stonowana, głównie piaskowy i szary kolor. Ciekawym zabiegiem jest dodanie 4 ekskluzywnych figurek z założycieli Hogwartu w klasycznej skali. To stanowi miły ukłon w stronę kolekcjonerów. Efekt końcowy robi piorunujące wrażenie na żywo, nawet na osobach, które nie gustują w tym uniwersum. Czyli na przykład na mnie. Miejsce 10. Rynek miejski NINJAGO, czyli kolejny zestaw NINJAGO, również podobnych rozmiarów do ogrodów, ale jednak ma trochę więcej klocków. Wygląda jak żyjący organizm, pełen kolorów, małych historii i zakamarków. Najciekawsze jest to, że każda część rynku ma swój klimat. Przykładowo mamy działający kibel, który spłukuje brązowe kloce do ścieków. Technicznie podobają mi się dachy, bo są lekkie, a jednocześnie pełne szczegółów. W zestawie jest aż 21 minifigurek, co czyni go rekordzistą w tej serii. Wśród nich kilka zupełnie nowych postaci i unikatowe wersje bohaterów. Rynek jest niższy od ogrodów, ale szerszy i bardziej rozłożysty, dzięki czemu sprawia wrażenie zatłoczonego centrum miasta. Minusem są ciasne wnętrza. Wiele szczegółów ginie w gęstwinie klocków i ciężko je podziwiać bez rozbierania modułów. Numer 9. Rivendell. 6167 klocków. Według mnie i wielu innych recenzentów ten zestaw przypomina bardziej dzieło sztuki niż klasyczny model z klocków. Największe wrażenie robi architektura. Smukłe kolumny, delikatne łuki i dachy zbudowane z klocków w nieoczywistych kolorach, takich ładnych, pastelowych. To jeden z nielicznych zestawów, gdzie konstrukcja sprawia wrażenie lekkiej i kruchej, choć w rzeczywistości jest bardzo stabilna. Projektanci z pewnością włożyli ogrom pracy w oddanie klimatu Śródziemia. Pełne szczegółów rośliny, mostek nad rzeką czy mozaikowa podłoga w sali narad. Sama sala narad to punkt centralny modelu. Znajdziemy tam stół, na którym można położyć pierścień. Jest otoczony krzesłami dla całej drużyny. W zestawie jest 15 minifigurek, w tym wszystkie główne postacie z pierwszej części trylogii. Wnętrza są bogate, Ale nie przeładowane, wszystko jest zrobione z wyczuciem. Wadą może być dach, który wymaga niezwykłej precyzji, aby każdy ten kwadracik umieścić pod dobrym kątem. Numer 8 i pierwszy zestaw ze Star Wars. Brzeszczot w wersji UCS ma aż 6187 klocków. Zestaw, który świetnie oddaje charakter okrętu Mandalorianina. Masywny, zużyty i pełny technicznych detali. Kadłub ma charakterystyczny skrzydłowy kształt, a projektanci świetnie oddali wrażenie pancerza z łatami i różnymi naprawami. Największe wrażenie robią silniki. Ogromne, wyglądają jak prawdziwe turbiny. Wnętrze jest bogato zaprojektowane, kokpit z miejscami dla dwóch minifigurek, kajuta z łóżkiem, miejsce na broń. Górne panele i fragmenty boków można zdjąć, by zajrzeć do środka. Fajne figurki. No niestety cały statek jest szary, ale to jest Star Wars, więc nieważne. Gdybym miał do wydania tyle pieniędzy, to na pewno bym go nie kupował w pierwszej kolejności, ale dla fanów Mandalorianina na pewno jest to gratka. Numer 7. Kolejne Gwiezdne Wojny, czyli AT-AT 600 klocków więcej, czyli aż 6785 i ta konstrukcja na przykład dużo bardziej mi się podoba, nie tylko ze względu na to, że jest bardziej ikoniczna, ale wygląda dużo potężniej i ma więcej smaczków w sobie. Same nogi są w pełni ruchome z realistycznymi stawami, ale ich ustawienie wymaga cierpliwości, bo balans jest delikatny. Boki są zdejmowane w segmentach, co pozwala łatwo zajrzeć do środka i podziwiać układ wnętrza. Kokpit mieści 4 minifigurki, a w zestawie dostajemy ich 9. Minusem jest oczywiście cena i gigantyczne rozmiary. Trzeba mieć naprawdę dużo miejsca, żeby go wyeksponować. Szczerze mówiąc, zawsze jak go widzę na żywo, to wieje grozą, bo jest tak potężny. Niesamowity zestaw, niesamowicie ikoniczny. Ale jeszcze bardziej ikoniczny jest Sokół Millennium na miejscu szóstym, który ma 7541 klocków, czyli o 800 elementów więcej od AT-AT. Sokół Millennium to absolutna legenda wśród zestawów LEGO. Największy, najbardziej szczegółowy, najbardziej rozpoznawalny i kultowy statek w całej serii Star Wars. Waży prawie 13 kg, co przez lata czyniło go największym zestawem LEGO w historii. Kadłub jest naszpikowany detalami, antena, działa laserowe, ślady zużycia statku i masa drobnych rurek czy płytek sprawiają, że wygląda jak żywcem wyjęty z planu filmowego. Wnętrze kryje słynny stół do holoszachów, kajuty, maszynownię i kokpit z 4 miejscami, co jest wierne filmowi. Statek ma ponad 80 cm długości, więc wymaga naprawdę solidnego miejsca ekspozycji. Sami widzicie, że od teraz będą pojawiać się już same ikony. Numer 5. W tym momencie mamy ogromny przeskok o 1500 klocków. Najnowszy zestaw z całego dzisiejszego zestawienia, przez wielu hejtowany, bo przypomina placek. I znowu jest to Star Wars. Mowa o Gwieździe Śmierci, która nie jest klasyczną kulą, a właściwie jakimś niedokończonym wycinkiem. No ale ma te 9023 klocki, więc zasługuje na miejsce piąte. Trzeba pochwalić chorą ilość figurek. 38 najważniejszych postaci. Wow, 38. Ale dlaczego mi ten zestaw się nie podoba? Po pierwsze jest w opór drogi. Po drugie skala tych pokoi w środku nie jest zachowana. Wiadomo, Gwiazda Śmierci jest olbrzymia, ale właśnie przez to nie wygląda to jakoś najlepiej. Mimo dużych rozmiarów jest to chyba zestaw dla zabawy, a nie na wystawę, w mojej opinii. No i jeszcze jak się wyjmie wszystkie figurki, to ten zestaw traci jakiekolwiek walory estetyczne. Miejsce czwarte, 13 klocków więcej. Koloseum, które ma 9036 elementów. Trybuny składają się z powtarzalnych segmentów, które razem tworzą imponującą eliptyczną bryłę. Najciekawsze jest odwzorowanie ruin. Część ścian stoi w pełnej wysokości, inne są połamane i zniszczone, co wiernie oddaje obecny stan zabytku. Projektanci sprytnie zastosowali różne odcienie beżu i piaskowego koloru, by symulować zniszczony kamień. To naprawdę dobrze wygląda. Model nie zawiera minifigurek ani akcesoriów, to czysta architektura w formie klocków. Budowa bywa monotonna, bo trybuny składają się z tysięcy drobnych elementów, ale efekt końcowy imponuje swoją powtarzalną symetrią. To zestaw z pewnością dla cierpliwych. Ale w tej kwestii jest jeszcze jeden mocniejszy kandydat na pierwszym miejscu, który bije na głowę to Koloseum, ale to później. No bo teraz mamy podium. Zaczynamy od Titanica. 9090 klocków. Przeogromny zestaw, 135 cm długości, na tyle duży, że wiele osób nie wie, co z nim za bardzo zrobić po złożeniu. Statek został podzielony na trzy ogromne segmenty, które można rozłączać, aby zajrzeć do środka. Wnętrze nie jest puste, znajdziemy tu salę maszyn z tłokami, które naprawdę poruszają się przy obracaniu śrub napędowych, a także fragmenty kabin pasażerskich czy klatki schodowej. Na pokładzie odtworzono drobne szczegóły takie jak dźwigi, kotwice, łodzie ratunkowe i charakterystyczne cztery kominy. Zestaw nie zawiera minifigurek. To czysta kolekcjonerska makieta, bardziej przypominająca model hobbystyczny niż klasyczne Lego. Samo pudełko waży 13 kg i zawiera trzy bardzo długie instrukcje, by ułatwić budowę w segmentach. Numer 2. Wieża Eiffla, czyli zestaw, który jakiś czas temu wywołał ogromne poruszenie ze względu na jego wymiary. 10 001 klocków, przy czym osiąga prawie 1,5 metra wysokości. Jak to zestawimy z człowiekiem? Wow. Tego nawet nie ma gdzie postawić. Na stole nie ma sensu, bo przedziurawi sufit. Model odwzorowuje paryską ikonę w skali 1 do 200. Jest zbudowany w czterech ogromnych segmentach, które można rozdzielać, by łatwiej go przenosić. Żeby uzyskać taką różnorodność, tu jest dużo ciekawych klocków, jak na przykład te szare kiełbaski. To już chyba nie jest zabawka, lecz taki prawdziwy model, który wygląda bardziej jak jakaś makieta inżynierska. Pierwsze miejsce. Mapa świata, czyli najnudniejszy zestaw na świecie. 11 695 klocków, przy czym większość to groszki. Ja go bardzo lubię, w sensie nawet wisi za mną, tylko przebudowałem go na mapę Europy. Wiecie, to nie jest klasyczny zestaw na półkę, tylko obraz, przez co wyróżnia się na tle innych setów. W zasadzie jest tak nudny, że nawet nie wiem, co o nim powiedzieć. Ale jeżeli szukacie czegoś ciekawego, to wpadnijcie na mój nowy główny kanał, gdzie eksperymentuję z klockami Lego w bardzo nieodpowiedzialny sposób. Oczywiście dla osób 16+, bo nieraz złapiecie się tam za głowę.